Zima, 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 pada, pada śnieg, jadą kolędnicy z saniami. Muzyka gra kolędami. Dzyń, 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 dzyń. Takie kolorowe autobusiki wymyśliłem. Śnieg sypie na całego w Jaśle. Tak to ładnie wygląda. Okres świąt Bożego Narodzenia jeszcze trwa, bo kolęduje się do 2 lutego, ale zima poświąteczna, można powiedzieć. Zresztą zobaczcie sami, wyglądam jak bałwan. Na biało zasypany. Jeszcze troszeczkę postoi się tak na śniegu, to będziesz cały biały. Nawet cię ludzie nie poznają, żeś to ty. Także piękny krajobraz, sypie śnieg, proszę Państwa. Miejmy nadzieję, że wreszcie zima dotarła. Nie, że na chwileczkę, że a śnieg stopnieje i wiosna. Mamy styczeń, zimę. Także śniegu powinno być na chwileczkę. Co to za zima bez śniegu? Także zima w Jaśle, styczeń 2025, number 2, czyli 2. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Serdecznie pozdrawiam z Jasielskiego Rynku.